Cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Jesteśmy po gali SmackDown z 11 lipca, która gościła w Nashville w stanie Tennessee i stanowiła ona ostatni przystanek przed dwoma dużymi wydarzeniami od WWE, które właśnie są w ten weekend, czyli dziś Saturday Night's Main Event oraz jutro gala Evolution. Mamy także 3 tygodnie do gali SummerSlam, na której to oczywiście dojdzie do rewanżu z Main Event WrestleMania, czyli Cena vs Rhodes, walka numer 2 o Undisputed WWE Championship. Gala Evolution to jest druga edycja, będzie ona gościć w niedzielę w State Farm Arenie. Niestety frekwencja będzie niska, ponieważ sprzedaż biletów nie poszła zgodnie z planem WWE, no i troszeczkę promocja tej gali zawiodła oczekiwania oficjeli Nicka Khana, Triple H'a i całej tej świty TKO, tylko po to, żeby naprawdę, naprawdę, naprawdę kosić coraz więcej kasy. No ale gala jest wrzucona tak naprawdę, ona była wrzucona na ostatnią chwilę, można by powiedzieć. Promocja była krótka, te storyliny nie miały szansy nawet się dobrze rozwinąć, więc sami widzimy, jak to bywa bardzo szybko na ostatni, no rzutem na taśmę, w ostatnim praktycznie momencie tworzyć taką galę jak Evolution. No a dzisiaj w nocy ostatnia walka Goldberga w jego karierze, pożegnanie 58-letniego emeryta, Hall of Famera i legendy WCW z ringiem, prawda? Jego walka z Guntherem o World Heavyweight Championship, no z pewnością będzie wydarzeniem, które jednak myślę, że zapisze się gdzieś na kartach historii, ale myślę, że jako już etap, który, już wydarzenie, które zamknie ten etap definitywnie i Goldberg raczej już godnie pożegna się porażką właśnie z ringiem WWE, a jeżeli nie, no to kto wie, zawsze jest Seth Rollins z walizką, prawda? O tym sobie porozmawiamy w późniejszych materiałach, ale myślę w sumie, że też jutro w omówieniu sobie to bardzo dobrze przeanalizujemy, co działo się właśnie na tym show. Dobrze, na 24 godziny przed walką Rollins kontra LA Knight właśnie na Saturday Night's Main Event doszło do konfrontacji, która otworzyła niebieską tygodniówkę. LA Knight, który ostatnio ma na pieńku, ma naprawdę na pieńku z wieloma zawodnikami. Z jednej strony z Bloodline, nowym Bloodline Solo Sikoy, a z drugiej strony przeciwko wizjonerom Bronsonowi Reedowi, Bronowi Breakkerowi, Sethowi Rollinsowi oraz Paulowi Heymanowi, nowej frakcji, która powstała de facto w Vegas na tegorocznej WrestleMania oraz na Raw dzień później. Na ostatnim Saturday Night's Main Event powrócił kontuzjowany Tsunami Bronson Reed, Big Bronson Reed, który dołączył do frakcji, no i powoli tak się tworzy nowa rzeczywistość. Seth Rollins jest dwukrotnym posiadaczem walizki Money in the Bank, wygrał ją i w dalszym ciągu ta walizka jest w rękach Paula Heymana.
Paul Heyman mimo wszystko dostał ostrzeżenie od LA Knighta podczas ostrej wymiany słów, że może kolejny raz rzucić, tym razem LA Knight go w stół, tak jak kiedyś zrobili to Bloodline, kiedy go mocno kontuzjowali. Później Heyman poszedł, <laughs> zadzwonił do Romana Reignsa, Reigns wrócił, odpłacił się im za to i zrobił z nimi porządek. Jeżeli oczywiście chodzi o z drugą stronę, prawda, no to powiedział LA Knight, tak, Paul Heyman do LA Knighta, że ten nie ma przyszłości, prawda, ponieważ wystarczy, że wykona jeden telefon na swoim iPhone'ie i zaraz, kurczę, zaraz pojawią się właśnie przedstawiciele Paula Heymana. No ale mimo wszystko pojawił się kto inny, pojawił się Bloodline, nowe Bloodline, w Solo Sikoa przede wszystkim nowy mistrz Stanów Zjednoczonych w towarzystwie nie byle kogo, ponieważ oczywiście jest oprócz JC Mateo także Tala Tonga, nie Tama Tonga, tylko Tala Tonga, czyli Hikuleo znany z New Japan Pro Wrestling, który jest oczywiście bratem tutaj pozostałych członków i także gościem, który mimo wszystko w tym drzewie genealogicznym Bloodline się znajduje. No i nagle pojawia się, kurczę, w tym momencie kto? Niespodziewanie Jimmy Uso, kiedy nowe Bloodline otoczyli ring z LA Knightem, no i ten wrzuca krzesło, które pojawia się niby magicznie, później kamera, świetna gra kamery, świetna gra operatorów, świetna gra realizatorów, nie wiedzieliśmy kto, no ale oczywiście gość, który ciągle pomaga oczywiście LA Knightowi, Jimmy Uso pojawił się w okolicy kwadratowego pierścienia, no i połączyli swoje siły, oni są już prawie jak tag team, jak papuszki, nierozłączki. No i cóż, parę chair shotów odstraszyło Bloodline, które zostało z hukiem wypędzone z ringu. To była zapowiedź walki wieczoru, gdzie właśnie ci dwaj podjęli JC Mateo oraz Solo Sikoę. Mam wrażenie, że ostatnio już tę walkę widzieliśmy i te wrażenie jest dobre. Dalej, przedsmak Fatal 4-Way Tag Team meczu, tym razem każda zawodniczka reprezentowała swoją drużynę. Dojdzie do walki tag teamowej o pasy tag teamowe właśnie na Evolution za 2 dni, a teraz Alexa Bliss pokonała Sane, Rucę oraz Roxanę Perez, no i tym samym wygrała w openerze wieczoru, pierwsza walka, spoko, zobaczymy, czy mimo wszystko pasy tag teamowe do Alexy Bliss oraz Charlotte Flair, czyli jakby nie było zawodniczek utożsamianych właśnie z okresem tej pierwszej gali Evolution i zawodniczek utożsamianych właśnie z rewolucją, która nastała tę niecałą dekadę temu, nastawała małymi bądź też większymi krokami rewolucji kobiet właśnie w WWE. Od Stephanie McMahon wszystko się zaczęło. Pamiętacie PCB, Paige, Charlotte, Becky, to były czasy, prawda? No właśnie, a potem jeszcze te wszystkie kolejne etapy, aż do main eventu WrestleMania kobiecego. No dobra, panie i panowie, dalej. Tag team match zapowiadano od dawna. Wyatt Six kontra Street Profits. Panie i panowie, Joe Gacy oraz Dexter Lumis podejmowali Monteza Forda oraz Dawkinsa, Angelo Dawkinsa. No i panie i panowie, to była walka o tytuły mistrzowskie tag teamów. No i panie i panowie, mamy nowych mistrzów tag team. Dokładnie tak. Trzymaliśmy kciuki za Wyatt Six. Oni zniknęli na parę miesięcy, kontuzje, brak planów. Pojawiają się niby w mistycznych gimmickach, walczą normalnie. No teraz akurat troszeczkę ten ich mrok przygasł, ale mimo wszystko ten początek rok temu, te taśmy, te kasety zwiastujące ich pojawienie się były niesamowite. No, gdzieś ten blask jest ku świętej pamięci Braya Wyatta, genialnego człowieka, świetnego wrestlera, jeszcze lepszego performance'a, naprawdę performerna, tak. Po prostu gość, który potrafił zrobić coś i gdyby nie Bray Wyatt, nie byłoby po prostu Wyatt Six, ale oni są i oni będą, ponieważ Joe Gacy oraz Dexter Lumis zdobyli tytuły mistrzowskie tag teamów. No i mam nadzieję, że to nie jest tylko jakiś, wiecie, chwilowy objaw, tylko z tego jednak wyjdzie coś naprawdę dobrego. Więc Wyatt Six są nowymi mistrzami tag teamowymi. No i dalej zaczyna się naprawdę bardzo ciekawie, ponieważ uwaga, Jelly Roll, muzyk, który naprawdę daje bardzo fajne piosenki ostatniego czasu i jest o nim bardzo mocno, bardzo głośno w internecie, nagle, kurczę, robi koncert ze swoją pioseneczką Liar. No i którą znamy doskonale, która także była theme songiem zeszłorocznego SummerSlam. No i nagle przerywa mu Logan Paul. Plotki się potwierdziły. Były plotki, że Jelly Roll po tym, jak ćwiczył i zrzucił parę kilogramów, będzie walczył w WWE za duże pieniądze. No i celebryta Jelly Roll będzie walczył, ponieważ jego konfrontacja z Loganem Paulem doprowadza do jego rywalizacji z Loganem Paulem. No i cóż, obrażając go, mimo wszystko wszedł do ringu rozemocjonowany Randy Orton, który, uwaga, RKO stanął w obronie Jelly'ego, po czym w ogóle spotkało się to z niesamowitym szokiem, ponieważ to wszystko wmieszał się kolejny człowiek, Drew McIntyre! Szkot zaatakował Ortona potężnym Claymore Kickiem, dosłownie także dzień przed walką ich w Saturday Night's Main Event, podkreślmy to, Orton kontra McIntyre, prawie jak 5 lat temu, tak teraz. No i mimo wszystko dalej się to działo. Kiedy McIntyre zrobił swoje i tak dalej, ten Logan Paul po prostu wszedł na gotowe, zaczął obijać Randy'ego Ortona, a Jelly Roll wziął go za fraki, no i mimo wszystko go odciągnął. Ten wyszedł z ringu, wolał nie ryzykować, no to wziął na scenę, tą scenę muzyczną, która na stage'u była z instrumentami rozłożona i zaczął to po prostu rozwalać. Ochrona tam interweniowała i tak dalej. Fajnie, panie i panowie, bardzo fajnie. Myślę, że generalny menadżer Raw, SmackDown, Adam, <laughs> co ja gadam, Boże, Nick Aldis, Adam Pearce jest na <laughs> Raw. No a tu jest Nick Aldis. Nick Aldis da mu szansę, no i Jelly Roll kontra Logan Paul na SummerSlam. Jakże medialna walka. No wiecie, gościa lubię, sympatyczny bardzo. Chyba I tego Austina Theory'ego poczęstował wielkim chokeslamem właśnie na SummerSlam rok temu, więc spoko, lubię go, niech WWE pcha celebrytów, byle poważnych. Świetny face, Logan świetny heel, no i mimo wszystko takie walki dla rozgłosu, no w końcu dwudniowe SummerSlam, trzeba kartę wypchać, prawda, sowicie. Dalej, zapowiadana walka i też taka rywalizacja, która w Arabii Saudyjskiej się rozpoczęła. Powracający R-Truth Ron Killings kontra Aleister Black. Też powracający jeszcze nie tak dawno jednego i drugiego w WWE nie było. R-Trutha przez chwilę, a Aleistera przez trochę dłużej. No i co tutaj się dzieje? R-Truth roll-upem po sztuczce z krzesłem i sprytnym zmyleniem Aleistera odlicza go do trzech, więc rywalizacja jest kontynuowana. Aleister mu nie odpuści. W ringu konfrontacja Trish Stratus i Tiffany Stratton. Panie i panowie, no łączyły siły nie tak dawno razem ze sobą w tag team meczu. No a teraz będą walczyły przeciwko sobie na Evolution. Muszę sobie sprawdzić tylko, czy tutaj tytuł jest na szali, ale oczywiście Tiffany Stratton wygra. Stratton versus Stratus. Super, super, super. Więc konfrontacja pokojowa w ringu. Dwóch zawodniczek, których fani lubią. No a mimo wszystko na stage'u Brawl. Jade Cargill zaatakowała swoją rywalkę także z WrestleMania. Naomi mimo wszystko z walizką Money in the Bank oberwała na stage'u. No i mimo wszystko to prowadzi do walk, które doskonale znamy. Naomi kontra Jade Cargill także na gali Evolution, kobiecej gali pay-per-view, będą walczyły ze sobą w No Holds Barred meczu. I tam ktoś powiedział w jakimś TV show, że będzie dużo 5 star meczy na tej gali, więc trzymamy za słowo. No i przechodzimy teraz do walki wieczoru LA Knight i Jimmy Uso, czyli już można by powiedzieć, że klasyczna drużyna kontra Bloodline, Solo Sikoa, United States Champion oraz JC Mateo. Zobaczymy, co z Jacobem Fatu się będzie działo, prawda? Co się tak naprawdę stało? No, stało się to, co przewidywaliśmy, że LA Knight mocno oberwał. Paul Heyman odwrócił uwagę LA Knighta, a Tama Tonga, wysoki gigant prosto z Japonii, poczęstował go Big Bootem, powalił go. Jimmy Uso wykonał na Solo Sikoa roll-up i ten nie był w stanie poderwać w barku. Doliczył do trzech, no i kolejny roll-up na tej gali. Tutaj Jelly Roll, tutaj roll-up w walce R-Trutha, tutaj roll-up w walce wieczoru. Co tu się dzieje? Roll-up daje zwycięstwo właśnie drużynie dobrej, drużynie face'ów. LA Knight i Jimmy Uso wygrywają, wygrali bitwę, ale przegrali wojnę, ponieważ po walce Bron Breakker i Bronson Reed Spearem i potężnym tsunami z narożnika odpłacili się LA Knightowi za to rzeczywiście, iż on ich również atakował i bardzo, bardzo sobie ewidentnie u nich przeskrobał.
Była to taktyczna zagrywka przed meczem z Sethem Rollinsem, aby go osłabić, prawda? Więc już dzisiaj Rollins kontra LA Knight, Goldberg kontra Gunther World Heavyweight Championship oraz także starcie Orton vs Drew McIntyre. Te trzy walki na Saturday Night's Main Event. Pewnie jeszcze coś dojdzie, pewnie nie walka Dominika Mysterio, który jest przecież kontuzjowany, który przecież jako mistrz interkontynentalny póki co nie występuje, ale coś tam WWE wykombinuje, jesteśmy o tym pewni. Tak więc zakończenie takie sobie w końcu, tak jak mówię, jeżeli przebrniemy przez te dwie gale, dzisiejszą i jutrzejszą, to już po prostu zaczniemy te 3 tygodnie odliczać do SummerSlam, gdzie rzeczywiście w najbliższym czasie ta karta powinna nam się po pierwsze zapełnić, po drugie wypełnić, a po trzecie wyjaśnić, co i jak w tym kontekście, więc galę zaliczam na plus. Jelly Roll zaczyna karierę w WWE, sporadyczną, ale jednak. Dywizja kobiet póki co wygląda całkiem solidnie, no a biorąc pod uwagę wydarzenia z LA Knightem, nowym Bloodline i wstają Paula Heymana, no całkiem dobrze się to rozkręca. Trzeba ewidentnie to podkreślić. To byłoby na tyle. Do usłyszenia, pozdrawiam Was. Słyszymy się jutro w podsumowaniu właśnie Saturday Night's Main Event. Kto wie, może powiem, że Goldberg znowu jest z złotem. Do usłyszenia.